Matura z religii czy nowa dyscyplina naukowa To co się w tym momencie dzieje A o czym ostrzegałem parę miesięcy wcześniej Jest po prostu niebezpieczne To już nie jest śmieszne Dzisiejszym bohaterem już chyba na stałe Co kilka tygodni Dzisiejszym bohaterem znowu dostaje pan Minister edukacji Przemysław Czarnek Jego świetne pomysły Które, które chce wdrożyć Cześć, nazywam się Emil Lipski A to jest kanał, jeżeli jesteś tu pierwszy raz To jest kanał, to jest miejsce Wszystkich młodych ludzi brakujących się rozwijać w młodym wieku, gdzie rozmawiamy sobie o edukacji, o pierwszej pracy ogólnie o pracy, o studiach i tak dalej, o tym wszystkim w sposób taki praktyczny, tak by żyć a nie tylko przeżyć, jak mawia nasza grupa na facebooku nie było mnie z półtora tygodnia i tych ludzi tam teraz dołączących i pro, którzy wysłali prośbę o dołączenie, jest 200 także bardzo fajnie nam się ta społeczność rozrasta, serdecznie dziękuję, no i moi drodzy, dostałem na instagramie informacje wtedy, kiedy wyłączyłem się i stosowałem swój detoks social Media, które działa, jestem tego przykładem. No to faktycznie dostałem te informacje i do mnie to wszystko spływało. Spływało cały czas, chwila po chwili, już mówię, przeczytam, przeczytam. Stało się to, zagłębiłem się w te tematy i są to tematy cholernie niebezpieczne, bo jeżeli mówimy tutaj o maturze z religii. Na maturze Już od 2024 roku No to moi drodzy Nie może to tak wyglądać To nie może tak wyglądać, że Przychodzi człowiek, o którym tak jak mówiłem W tym filmie, teraz tutaj się wyświetli Ostrzegałem, tam był materiał Czy minister Oszala, no ten tytuł dziś nie jest przypadkowy Bo ja od razu Od razu, no w zasadzie od razu Od pierwszego chyba odcinka podcastu Niedziela z Emilem Który chyba wyszedł już z rok temu już jest 50 prawie odcinków Tego podcastu naszego co -niedzielnego, Informowałem i mówiłem Takie, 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 takie Zmiany w edukacji, które powinny być wdrożone, to są zmiany, które są zupełnie niepotrzebne nikomu. Ja nie rozumiem, jak to się dzieje, że tam rzesza ludzi w ministerstwie pracuje nad takimi rzeczami. Inaczej, może e, jestem w stanie sobie wyobrazić, dlaczego takie e, miejsce mają, takie pomysły, a nie rzeczy, które faktycznie umożliwią. Edukację na miarę XXI wieku w polskich szkołach, która nie jest zupełnie na miarę XXI wieku, czyli jest na miarę XX wieku końcówki lat 90. To jest obecnie edukacja w Polsce i wydaje mi się, że każda osoba, która się z tym zgodzi, teraz czy. Znaczy... Że każda osoba, się, która to ogląda, się z tym zgodzi, która już ze szkoły wyszła, albo nawet już na etapie szkolnym, jeżeli masz na przykład lat kilkanaście i oglądasz ten materiał. Moi drodzy, żeby nie być gołosłownym, bo zawsze na tym kanale chcę być obiektywny, to nie jest tak, że ten człowiek mi coś zrobił. Nie, jeżeli by on przyszedł i powiedział, słuchaj, czy przyszedł i powiedział do nas wszystkich, nie do mnie, słuchaj, słuchajcie, słuchajcie, ludzie w szkole. Ważna jest rzecz, nie może tak być, że osiemnastolatek jest cały czas pod opieką nauczycieli w szkole. Musimy to zmienić, musimy zmienić prawo, musimy zmienić. Zmienić ustawę, tak by no, 18-latek będący w szkole odpowiadał za siebie, czyli jeżeli on widzi kupić fajki, to może to zrobić, bo to jest pełnoletnia osoba i tyle, zmieńmy to i tak dalej. To są rzeczy, które powinny zostać zmienione natychmiast, a nie właśnie tak jak tutaj podaje nam źródło. Matura z religii jeszcze nigdy nie była tak blisko, moi drodzy. Pomysły matury z religii podobały się wicemistrowi edukacji, panu Tomaszowi Rzymkowskiemu. Bardzo bym chciał, bo to oznaczałoby poważne traktowanie tego zagadnienia. Moi drodzy, jeżeli mówimy o, o reformie edukacji To nie może tak być, że my cały czas Tak jak powiedziałem, to jest błędne koło Reformy polegają na tym, żeby ktoś przychodzi Coś chce zmienić, jakieś swoje ideologie wygłaszać Bo to nie może też być jedna sprawa Nie może być tak, że ktoś przychodzi I robi jakieś takie swoje delikatne zmiany I, i to jest wybawiciel na białym koniu w postaci nowego ministra edukacji To jest raz Dwa, nie może tak być, że minister edukacji Osoba, która stoi ostoją Tak naprawdę jest ostoją Która stoi na straży tej edukacji w Polsce To są osoby, które są No mają dziwne poglądy, to nie są osoby otwarte i światłe. Jeżeli takich naukowców wybieramy, jeżeli takie osoby wybieramy mm, na, na takie stanowisko, no to nic dziwnego, że co kilka tygodni na tym kanale, jako strażnik edukacji w Polsce, matury i studiów, no to, że wpuszczamy materiał, no to to, to samo przez się, moi drodzy. No, ale co w, tym, co w tym jest, co w tym jest wszystkim gorszego, moi drodzy, to to, że, no, matura z religii to jest, to jest jedno, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Kiedy pierwsi uczniowie? Wynika, że pierwsi uczniowie egzamin z religii mogliby już dawać w 2024 roku, moi drodzy, to już! Czyli to nie jest tak, że zadaptujemy, zobaczymy, czy coś, od razu pierwszy możliwy rocznik, lecicie z tematem, maturka z religii. Pozdrawiam wszystkich wariatów 30%, jeszcze jak będzie obowiązkowa, albo może zrobimy rozszerzenie, od razu obowiązkowe, matura z religii i tak dalej. Co ja? Dlaczego ktoś teraz powiedział, ale o co ci chodzi? Emil? No to, słuchaj, no to będzie, to będzie. Religia, jakby tam każdy chodzi tam coś nie tego. Moi drodzy, religii na tym etapie, to jest indywidualna sprawa każdego człowieka, a nie sprawa na egzaminy. Nie na egzaminy, moi drodzy, to nie jest, to nie może być z tego egzaminu, no bo, bo to jest właśnie religia i niestety ludzie w Polsce błędnie interpretują to mm, to słowo, bo jeżeli ja w coś wierzę, to nie mam potrzeby generalnie ogłaszać tego wszystkiego, w co ja wierzę, samemu światu. Wiecie, o co chodzi. Czyli i tym bardziej, jeżeli ja, jakiś tam szary YouTubix, ten studenciak, robi takie rzeczy i sobie tak, wiesz, opowiada, to nie może tak być, że ja przekonuję do kogoś do moich racji, a tym bardziej osoba na samej górze tej edukacji. Nie może tak być. To powinna być osoba, która przychodzi i mówi, to jest źle tam, to jest źle, zwołujemy radę i sprawdzamy, co jest źle w tej edukacji, żeby ją usprawnić. To tak jak u mnie, u mnie w firmie, prawda? W Volauer. No teraz są walentynki, prawda? Osoby, osoby zamawiają, teraz zobaczcie. Mam zdjęcie. Walentynki idą grubo, bo do z reguły czerwony kolor, dlatego też dzisiaj założyłem czerwony kolor. Swoją drogą, oczywiście, nie ma dużo reklam na tym kanale, artykułów czy filmów sponsorowanych. Więc, jeżeli ktoś jest zainteresowany, bluzy, szyje moja mama, to zapraszam, link w opisie. No i zobaczcie, że jeżeli ja stoję, to zmieniam, prawda, coś szybciej, żeby usprawnić, żeby no, działać na plus. Nie swój, tylko wasz. Żeby na przykład, żebyście mogli. Za niedługo wybrać inne kolory, prawda? Albo coś w tym stylu. To jest tak samo, tylko że no ministerstwo jest takim bytem, gdzie zrzucamy się na niego wszyscy. I dlatego ja mam prawo o tym mówić, dlatego ty również masz prawo to albo krytykować, albo się z tym zgadzać. Oczywiście, no, tak jak powiedziałem, jeżeli komuś się taki pomysł podoba. No to się podoba. Ale okazuje się, że są inne cudowne pomysły na reformy, a co tam? To nie może. To nie, po co, po co reformować w, ten, w sposób, żeby ludzie nie wychodzili tylko z tytułem na przykład magistra, czyli najpierw uczą się wszystkich rzeczy, bo idą na studia, które nie uczą ich nic konkretnego, tak naprawdę czegoś, co mogło sprzedać na rynku pracy. Po prostu są tacy sami w tym samym punkcie po pięciu czy po trzech latach studiów. Nie za to się nie bierzemy. Za to się nie bierzemy. Bierzemy się za to, żeby uwaga, moi drodzy, po konferencji na Kulu ogłosić, że będzie minister wnioskował o utworzenie nowej dyscypliny naukowej nauki o rodzinie. Moi drodzy, ten filmik jest o edukacji niech taki pozostanie, ale niestety ten temat jest tak polityczny, że dasz głowa mała. Minister jest z ramienia partii rządzącej i e, niestety nauka w, w rodzinie, nauka o rodzinie, e, w, nauka w Polsce w pierwszej kolejności ma służyć Polakom i państwu polskiemu. Oczywiście w duchu wartości, mówi minister. To nie jest, to ja tego nie wymyśliłem. To ja zawsze bazuję na, na źródłach i moi drodzy, to jest tak niebezpieczne. No bo o jakich wartościach my tu mówimy? O wartościach, które. Minister wygłasza, jeżeli chodzi o osoby e, o innej orientacji, to są wartości, które chce minister nauczać w nowej dyscyplinie naukowej Polaków? To można się złapać za głowę tylko. Za głowę się można złapać tylko, kto obecnie steruje Ministerstwem Edukacji i ogólnie to, co się dzieje w tym kraju, moi drodzy. To otwórzcie oczy. Otwórzcie oczy. Ja już tu mówiłem parę miesięcy temu, bo, bo naprawdę, jeżeli ktoś mówi teraz, na tym mnie nie obchodzi, już jestem po szkole, bo eee, co tam, panie, to już zaraz ja kończę szkołę. Ludzie, przecież przyszłe pokolenia przyjdą i to jest błędne koło, tak zwane, o którym zawsze mówię. Odchodzą, każdy ma to gdzieś. Dobra, przeszkodzą nowi, twórzają się, 10 lat mija. Dobra, skończyli studia takim podejściem to będziemy dalej o tych latach 90-tych mówić jeszcze i lat za lat za 20, za 30 i za 40. I będzie tak samo, nie? Będzie tak samo zupełnie jak teraz. To wszystko jest bardzo niebezpieczne, ale to wszystko też wieści czarnych ur nad polską edukację. Moi drodzy, jeżeli przychodzi człowiek i głosi swoje ideologie, zamiast naprawdę reformować, bo zobaczcie na taki fakt, który... To są niepodważalne rzeczy. Jeżeli nasze uczelnie są w rankingach na setnych pozycjach, najlepsze topowe uczelnie, topowe Wydziały, topowe uniwersytety, politechniki. Jeżeli on się nie łapił nigdzie, no to zastanówmy się, jak będzie wyglądała przyszłość tego narodu z, zamiast zreformowania i tego w sposób, gdybyśmy ścigali inne rankingi, gdybyśmy ścigali, to by po prostu było lepiej. To my ścigamy się w tym, jaki człowiek przyjdzie, jakie swoje racje wygłosi i zreformuje, wprowadzi tak, jak mu to pasuje. To jest bardzo niebezpieczne. Podejrzyj ten film znajomemu, który jest zainteresowany takimi tematami, bo to jest naprawdę istotne I jeżeli dotrwałeś, dotrwałeś do, do końca, moi drodzy, to piękny cytat, który ostatnio mi się rzucił w oczy, nigdy nie pozwól twojej szkole stanąć na drodze w twojej edukacji. Marek Twain, coś w tym jest, coś w tym jest, moi drodzy, jeżeli jeszcze jesteś w tym filmie i jesteś i oglądasz do końca, to napisz edukacja w Polsce i użyj dowolnej emotikony.